Dużo jest problemów, dużo.
Miksery często. Często wchodzimy do kuchni, patrzymy, a tam jest tylko mikser domowy, nie ma żadnej ubijaczki typu KitchenAid i tak człowiek mówi, Jezu, jak oni chcą tutaj pracować, tak?
Mhm.
I pierw trzeba zbudować wszystko, żeby było można cokolwiek zrobić.
Mhm.
To też nie jest takie proste, bo przygotowując sobie na przykład desery, jak robimy jakieś szkolenia, to wchodzimy do tej kuchni i mówimy, ok, właściwie prawie połowę deserów moglibyśmy odrzucić, no bo nie ma sprzętu.
Okej.
Oczywiście właściciele często dokupują ten sprzęt, chociażby KitchenAid'a, który nie jest zbyt drogi, czy nawet jakiś tańszy produkt, żeby ludzie mogli po prostu ubijać produkty, bo często to była stał z maszynką jakąś ręczną.
Tak, ja też pokazujemy, że praca na profesjonalnym sprzęcie, tak samo jak i na produktach, to jest też dla nich ogromny zwrot kosztów, ponieważ
Mhm.
Czas.
kiedy włączymy profesjonalny mikser, kręci się, ubija się, cokolwiek się robi, w tym czasie osoba pracująca na kuchni może zrobić różne inne rzeczy, a nie stać i patrzeć, kiedy jest gotowe i cały czas mieszać ręką, stojąc i patrząc w okno na przykład, tak?
Możemy inne rzeczy zrobić, tak.
Więc i z kolei szybkość przygotowania produktów na profesjonalnym sprzęcie jest no, zdecydowanie lepsza niż praca z takim malutkim robotkiem domowym, więc to jest dużo, dużo jeszcze jest problemów, żeby przekonywać też osoby, że warto jest inwestować w profesjonalny sprzęt, bo to też jest klucz do sukcesu.
Mhm. Mhm. Jak bardzo różni, albo czym różni się praca szefa kuchni od mistrza cukiernictwa, czy cukiernika, który jest na tej kuchni? Widzicie tutaj bardzo poważne, bardzo duże, że tak powiem, nie wiem, no może nie tyle co rozbieżności, ale inne elementy. Przed włączeniem nagrania mówiłaś, że no często musisz szefów kuchni uczyć pracy z wagą, czy ważenia na przykład, bo to w cukiernictwie jest to piekielnie istotne i ważne, tak?
Tak, no jest...
No to jest niemalże chemia.
Bez tego się nie da, po prostu.
Tak.
Bez tego się nie da i po pierwsze, jeżeli porównamy pracę kucharza, kucharz weźmie rybę, weźmie przyprawy, wie jakie ma wziąć i robi to do smaku.
No właśnie.
Tak? Natomiast jeżeli mówimy o cukiernictwie, no niestety to jest taka praca trochę na początek z karteczką, gdzie trzeba wszystko ważyć i te receptury starać się zapamiętywać, bo to jest, każdy gram ma znaczenie, więc to jest ta różnica, że tu jednak jest praca z recepturami, które są już odmierzone i trzeba wszystko ważyć, tak? Więc no jest to problematyczne, ponieważ no nie każdy chce się przekonać do tego, że jednak z tą kartką musi stać i to zważyć, tak?
No i właśnie.
Że to nie jest na oko, na tak zwane chlupy i gule, bo słyszałam też takie określenia, natomiast no trzeba to niestety robić bardzo precyzyjnie, ponieważ to
No. Mhm. Mhm.
Bez tego się nie uda.
Bez tego się nie uda.
Trudno jest przestawić szefów kuchni na taki, no właśnie trochę cukierniczy tryb pracy.
Ja myślę, że nie. To jest kwestia tak naprawdę ludzi, tak? Jedni to lubią, drudzy nie lubią. Ja znam takich szefów kuchni, którzy się nie dotkną deseru, bo dla nich jest to nie to, że za ciężkie, po prostu nie lubią tego robić, nie czują tego,
Nie czują tego.
Jasne.
bo tutaj trzeba być precyzyjnym, tak? Ja zawsze też młodym ludziom powtarzam, że fajnie zaczynać swoją pracę zawodową na tak zwanej kuchni zimnej, gdzie przygotowujemy przystawki zimne, ale też właśnie na kuchni zimnej przygotowuje się desery. To powoduje, że logistyka jest zupełnie inna i do tego jeszcze jest manualne podejście, czyli rozwijamy się manualnie, jednak na kuchni gorącej to jest zupełnie inne. Sól, pieprz, przysłowiowe, mieszamy, kręcimy, ale też są kucharze, którzy nieodpowiednio czytają przepisy. Pamiętam, jak kilka lat temu kolega robił w kuchni panna cottę, jest napisane 20 gram żelatyny, to dla niego 20 gram to było 20 deko. No i zrobił tą panna cottę, no i nagle klient mówi, ja nawet łyżeczki nie mogę w to wbić, tak? <laughs> No, także odpowiednie podejście, nawet jeżeli jest receptura, to trzeba ją czytać rozważnie i jeszcze pamiętać o tym, że warto wracać do tego, co Monika mówiła, pamiętać tą recepturę, ale ją czytać non-stop, żeby czegoś nie pomylić, bo później zupełnie co innego wychodzi.
Tak. No, na konferencji, mówię, Michał Iwaniuk to też jakby wspominał, że no, to jest trochę, jak mówię, reakcja chemiczna.
Tak.
Coś się pomyli trochę ten wzór, doda się nie takie składniki, nie stworzy się, czy nie zapoczątkuje się pewnej reakcji i absolutnie nie powstanie pewna struktura, nie wiem, konsystencja, smak, inne rzeczy i tak dalej.
Dokładnie tak.
Trzeba zaczynać wszystko od początku.
Temperatura, wszystko ma znaczenie, tak.
Tak.
Tak, ja zawsze też powtarzam, jak jeżdżę na kuchnię i mówię, jejku, ile to trwa? W ogóle to strasznie długo trwa, ja nie mam na to czasu. Ja mówię, słuchajcie, przychodzą do was goście, dostają ekstra deser, są super zadowoleni, wychodzą szczęśliwi, chce im się żyć. I teraz ty mówisz, że nie będziesz chciał robić tego deseru, ponieważ to zabiera dużo czasu. To może nie rób też przystawki, nie rób też zupy, bo to też po prostu najlepiej nic nie róbmy po prostu, skoro nie robimy to dla idei, żeby nasz gość wychodził zadowolony, tak? Więc no już troszeczkę się to zmienia, znaczy dużo już się zmieniło, to dużo się zmieniło, bo już patrząc na początki mojej przygody z gastronomią, to zmieniło się bardzo, bardzo dużo. I szefowie kuchni, zarówno jak i właściciele, jak i pracownicy chcą się szkolić w zakresie deserów restauracyjnych.
Mhm. Powiedzcie, troszkę powiedzieliśmy sobie o wyposażeniu i produktach, ale jak bardzo ono się zmieniło na przestrzeni ostatnich lat? No bo no mówię, no, wchodzę do fajnych cukierni, dobrych cukierni teraz, no to na półkach stoją, mówię, dzieła sztuki. To wymaga z jednej strony oczywiście olbrzymiej wiedzy, kunsztu cukiernika, z drugiej strony wymaga bardzo dobrych produktów, a jeszcze z trzeciej strony wymaga bardzo dobrego sprzętu, ale i takich akcesoriów do zrobienia tego, bo to są tak wymyślne kształty różnego rodzaju, to przecież tego ręcznie, to nie zostało jakby nadane rękoma, tylko bo to widać, że tak, że są odlewy, nieodlewy, różnego rodzaju rzeczy i tak dalej, ale są wspaniałe struktury jakby w ten sposób tworzone, więc to się widać, że zmieniło bardzo dużo na przestrzeni ostatnich lat.
Dzisiaj widać, że mamy silikon, tak? Który jest cudowny. Tak.
No i teraz pytanie, jak bardzo się to zmieniło?
Oj, bardzo. To może jest zbyt krótka odpowiedź.
Hmm?
No wiadomo, firmy też pracują nad tym, żeby pomóc kucharzom. Wiemy dobrze, że ekonomia prowadzenia restauracji to też czynnik ludzki. Im mniej ludzi w kuchni, tym większe zyski. No to trzeba też pomóc restauratorom, żeby mogli przygotowywać sobie desery właśnie w różnych silikonach. Oczywiście to jest fajne, ale trochę się tym też martwię, bo wszystko nagle się robi takie bardzo plastikowe.
Mhm.
Nie ma tego homemade, gdzie widzimy, że tutaj ręka przyłożyła. Jednak też powinniśmy na to zwracać uwagę i nie przekraczać tej linii czerwonej, żeby się nagle nie okazało, że wszystko mamy, wyrzucamy z silikonu i wszystko mamy piękne.
Mhm.
No niech jest widać tą rękę człowieka, szefa kuchni, który dopieszcza to jeszcze samemu.
No pewne niedociągnięcia tak naprawdę, bo one pokazują ludzką twarz z kolei w tym wszystkim.
To jest właśnie ludzką twarz, tak.
Mhm. Okej, Monika?
Tak, natomiast tu się absolutnie z Tobą zgodzę. Natomiast, tak jak powiedziałeś, nie przekroczyć granicy, natomiast te różne formy bardzo ułatwiają pracę, ponieważ są to formy zazwyczaj, gdzie na jednej formie mamy 10-12 tych samych wzorów. Wkładamy tam różne produkty, różne struktury, różne musy i już te 12 sztuk mamy od razu, tak? Które po prostu już możemy serwować gościom, więc to naprawdę ułatwia pracę. Czy dużo się zmieniło i jak dużo? Szczerze powiem, zależy naprawdę od regionu Polski. To ja też jeżdżąc po całym kraju, ja widzę różnicę, gdzie od drewnianej łyżki, którą się jeszcze pracuje, poprzez stary piecyk prawie taki domowy, poprzez kuchnie, które są już profesjonalnie wyposażone. Nowe kuchnie inwestują w sprzęt i ten sprzęt od razu się pojawia. Ci starsi, którzy pracują wiele lat i okazuje się, że świat idzie w innym kierunku, też zaczynają to gonić, tak? Chcą mieć lepszy sprzęt, może nie aż super ekstra jakości, ale już wprowadzają te zmiany, tak? Ponieważ wiedzą, że bez tego nie dadzą rady, bo to jest szybkość i to jest też powtarzalność, więc goście też oczekują powtarzalności, więc to na handmade super, szef kuchni dzisiaj jest, jutro go nie ma. I to też jest, że wprowadzamy za dużo takiej wolnej ręki, to fajnie, ale z drugiej strony, kiedy zabraknie pracownika i szefa kuchni, nie ma kto tego powtórzyć, więc jednak ten sprzęt powoduje, że
Daje poczucie bezpieczeństwa.
daje poczucie bezpieczeństwa,
Powtarzalność, tak.
Powtarzalności.
powtarzalność, której też oczekuje gość, który przychodzi do nas, więc to jest, no tak jak mówię, no to jest różnie, nie?
To prawda. No dobrze, a to wyposażenie, a jeżeli chodzi o produkty, jak one się na przestrzeni ostatnich lat zmieniły? No bo no też często jest tak, że no słuchajcie, idziemy do jednej, drugiej, nie wiem, sieciowej kawiarni chociażby, tak? I patrzymy na te desery i nawet jak je jemy, to widać, że to jest taka straszna jakaś masówka i te produkty, czy surowce do stworzenia tego, no chyba nie są najwyższych lotów, ale no rozumiem, że jak to na rynku, tak? Są produkty lepsze jakościowo, gorsze jakościowo.
Ale to się zmienia. To się zmienia, bo są firmy takie jak właśnie Ambasador 92, który pracuje i sprowadza najlepszej jakości i wszystko, co jest, co nowego wchodzi. Producenci z całego świata, jeżeli coś wyprodukują, to firma stara się ściągnąć to do siebie na magazyn, a Monika to już później przekazuje dalej, czyli szefom kuchni, kucharzom, którzy zajmują się deserami. No, zmieniło się bardzo. Dzisiaj jest ułatwienie, dzisiaj mamy mnóstwo past, kiedyś tego nie było, tak? To może też dlatego tak naprawdę proste tiramisu, czy proste panna cotta, czy creme brulee, czy szalotka, tak naprawdę niewiele produktów było trzeba mieć do tego, żeby zrobić. Dzisiaj deser składa się nie z 5 produktów, składa się często z 15, po to, żeby cały czas gdzieś tworzyć fajne smaki.
Mhm.
No, zmieniło się zdecydowanie.
Mhm. Ale tak?
Zmieniło się, ale jeszcze jest potrzeba naprawdę jeszcze sporo czasu upłynie, zanim tak naprawdę zmieni się na tyle, na ile powinno się zmienić.
Mhm.
Ponieważ, no tak jak powiedziałam, to jest wszystko uzależnione od regionu, tak?
Mhm.
I ja czasami jeżdżę i mówię, Boże, dlaczego wy to podajecie? Dlaczego wy robicie z tego, a nie z produktów, po których można mieć plany na życie, bo nazwijmy rzeczy po imieniu, bo są też niestety miejsca.
Mhm. No właśnie o to chciałem zapytać. To może trochę dziwnie zabrzmi w przypadku deserów, bo desery same w sobie, no to jednak są słodkie rzeczy, słodkie produkty i ktoś powie, że to są generalnie niezdrowe rzeczy, nie powinniśmy tego jeść.
Tak, ale
Ale nie przesadzajmy oczywiście, bo wszystko z umiarem jest dopuszczalne, ale no oczywiście właśnie, no produkty mogą być różne. Dzisiaj mamy taki trend, a nie inny, że ludzie patrzą na to, co jedzą, starają się gdzieś tam zdrowo odżywiać, ten trend ewidentnie jest widoczny. I teraz tak.
Mamy świetne smartfony.
Ale i teraz rozumiem, że w cukiernictwie, no myślę, że to też świadomy cukiernik powinien używać też dobrych produktów, tak? Nie byle czego, nie każdej chemii i tak dalej, i tak dalej.
Ale to w ogóle powinniśmy używać zawsze dobrych produktów w gastronomii i to nieważne, czy do deserów, pod każdym kątem. Dobra jakość produktu jest gwarantem, że gość dostanie coś, co sprawi mu przyjemność. Jeżeli weźmiemy byle jaki produkt słabej jakości, trudno jest z tego stworzyć naprawdę dobre danie.
No ale jest pokusa pewnie, żeby obniżyć food cost.
Pokusa to jest jedno, ale trzeba pamiętać o zadowoleniu gościa, tak? Oczywiście, no, są różne restauracje. Jedne mają poziom średniej półki, drugie wyższej, ale zawsze pamiętajmy, że talerz, który dostaje gość, no podpisuje się pod nim szef kuchni, podpisuje się pod nim kucharz i to jest bardzo ważne.
Tak, no owszem, podpisuję się, ale jeszcze nad nimi też stoją właściciele i tak jak powiedziałam, to jest też jakby bariera, która w pewnych sytuacjach jest nie do przeskoczenia.
Tak.
I tak jak powiedziałam, w różnych regionach jest różna mentalność ludzi i kiedy zderzam się z odpowiedzią, dlaczego wy robicie to, a nie idziecie o krok dalej, oni sami mają takie poczucie, że nie ma takiej potrzeby. Po drugie, gość, który tu przychodzi, jego nie stać na to, żeby zapłacić coś drożej i co jest ogromnym błędem, ponieważ goście chcą jeść dobrze i są w stanie zapłacić za dobry produkt, ponieważ, tak jak powiedziałam, świadomość już naszych gości jest zupełnie inna i to, co było kiedyś, a co jest teraz, goście też podróżują po świecie, mają odnośniki do tego, jak powinno wyglądać, jak powinno smakować. Natomiast, jak ja powiedziałam, jeszcze w wielu regionach no, nie ma jeszcze tej świadomości. Oni uważają, że to, co będzie, to będzie i generalnie jest ekstra, bo gość jest w stanie za to zapłacić. Ale to też wynika z tego, że nie mają świadomości tego, jak zrobić, żeby było inaczej i zrobić dobrze i praktycznie w tej samej cenie, ale zrobić coś dobrego.
Mhm. Dobrze, powiedz mi proszę, gdyby słuchali nas teraz jacyś restauratorzy, którzy mówią, no chciałbym popracować trochę rzeczywiście nad tą swoją ofertą deserów w swojej restauracji, potrzebowałbym pomocy. Oni mogą się jakoś liczyć na twoją pomoc? Jak to zrobić w ogóle, żeby wiesz, no, żebyś przyjechała i pomogła?
Ja mogę podać numer telefonu. <laughs>
<laughs> Drogi są dwie, oczywiście. Można mnie łapać bezpośrednio przez Facebooka i wtedy się umawiamy. Ja wskazuję termin, tak, w którym jestem dostępna i co możemy zrobić. Dwa, bezpośrednio przez firmę Ambasador 92, więc tu są jakby dwie drogi.